Jakiś czas temu na stronie jednego z wiodących producentów aparatury do elektroepilacji pojawił się artykuł, w którym czytamy, że u kobiet w ciąży walczących z nadmiernym owłosieniem na twarzy możemy bezpiecznie wykonać zabieg elektroepilacji. Ale czy tak jest naprawdę? Zostań do końca, a jeśli chcesz więcej informacji na temat owłosienia u kobiet i metod jego skutecznego usuwania, koniecznie zaobserwuj mój profil. W artykule czytamy, że jeśli kobieta w ciąży chce wykonać zabieg elektroepilacji, bo walczy z nadmiernym owłosieniem na twarzy, to może to spokojnie wykonać, bo elektroliza jest znana od ponad 100 lat i jeszcze nigdy w tym czasie nie zgłoszono żadnego niepożądanego efektu tego zabiegu. Dalej czytamy, że metody takie jak elektroliza i prądy łączone, czyli blendy, nie są zalecane u kobiet w ciąży, ale termoliza jest jak najbardziej rekomendowana. Zabiegami elektroepilacji zajmuję się od 10 lat. Czy mnie to przekonuje? Nikt nie prowadzi badań aparatury kosmetologicznej na kobietach w ciąży. Nawet jeśli lekarz prowadzący dałby mi zielone światło na wykonanie zabiegu elektroepilacji u kobiety w ciąży walczącej z nadmiernym owłosieniem na twarzy, nikt nie będzie w stanie przewidzieć, jak organizm zareaguje na puszczony impuls prądu. Dlatego nigdy nie wykonałam i nie wykonam zabiegu elektroepilacji u kobiety w ciąży do momentu, aż pojawią się takie badania kliniczne, które potwierdzą 100% bezpieczeństwo mojej klientki i jej dziecka w momencie wykonania zabiegu elektroepilacji.